Patrząc na remontowaną Aleję Wojska Polskiego i mocowane obecnie kładki dla pieszych, widać, że drogowcy chcą zdążyć z inwestycją na czas.
To jest jeden z elementów, który rzeczywiście świadczy już o tym, że, że wchodzimy w ten finalny etap budowy. Łukowe konstrukcje będą charakterystyczne dla tej nowej Alei Wojska Polskiego, ładnie się wkomponowały w, w krajobraz miasta i mamy nadzieję, że tak jak ładnie wyglądają, tak ładnie i szybko będą służyć mieszkańcom.
Jednak zanim przejdziemy się kładkami, jeszcze trzeba będzie poczekać.
Owszem, zostały osadzone te stalowe kolosy na podporach betonowych, jednak teraz cała ta infrastruktura, która pomoże na funkcjonowanie tych kładek zarówno pieszym, jak i rowerzystom i osobom z niepełnosprawnościami, bo wszystkie te grupy będą mogły korzystać z tych przepraw. Pięć sztuk te teraz, które pojawiły się już na górze, przy Powstańców Śląskich, przy Prostej i przy Stromej, jest także przy Mireckiego i przy Okrzei, więc pięć tych obiektów mostowych dla pieszych, rowerzystów i osób z niepełnosprawnościami, czy matek z wózkami. Wszystkie te grupy, jak powiedziałem wcześniej, będą mogły z tego korzystać.
Szósta kładka pojawi się nad torami między ulicami Rejtana a Bardowskiego. Będą też przejścia podziemne.
Przy Wesołej i Papierowej, te, które funkcjonowały wcześniej, ale także budowane przejście podziemne zupełnie nowe na wysokości ulicy Brzozowej. Więc tutaj też równolegle te elementy dla tych grup, które wymieniliśmy wcześniej, powstają.